Witam w kolejnym, witam w kolejnym filmiku. Zapachy dnia u mnie w tym momencie Raw Gold, Thomas de Monaco. Przepiękny, bogaty, lekko animalistyczny, szlachetny, trochę słodkawy, trochę miodowy, trochę cynamonowy, trochę przybrudzony i jest to zapach Thomas de Monaco. Darka jest to Vetiver Nocturne. Wersja klasycznie z bortnikowa, jest też, jest też oczywiście wersja atarowa. Go tutaj pokażę, nie wiem, czy mi się uda pokazać starą, tutaj, starą w starej budowie, tak. To jest nowy budynek, ale obok jest fragment yy, wieży ciśnień już w tym starym budownictwie, chociaż czy mi się to uda pokazać? O, tam kawałeczek wystaje. Natomiast wcześniej yy, były też inne zapachy w użyciu. Testowałam Dirty Rice Born, to jest słabiutko. Yy, Kamsin w użyciu. Yy, L A K, bardzo dobry zapach, z pięknie wplecioną skórą, bardzo ciekawy, bardzo dobry parametrowo. Oraz yy, już mi umknęło, co tam jeszcze. Testy moich nowych zapachów, między innymi mojego pierwszego zapachu z gruszką. Z przepiękną bazą. Muszę powiedzieć, że przepięknie się rozwijają, przepięknie się układają. Przepiękny rozwój, przepiękna baza. Muszę jeszcze tylko popracować nad otwarciem. Baza z pięknej am-, ambry, gdzie za ambrą generalnie nie przepadam. Z pięknego y, takiego aspektu, trochę dom, trochę takie złote drewno. Y, Dwa rodzaje szafranu, w tym taki szafran mineralny. W ogóle piękna baza. W ogóle, aha, miód. Taki składnik trochę y, palonej słodyczy, ale wszystko jest takie bardzo szlachetne. Generalnie właśnie w taki, chociaż labdanum, absolut, generalnie y, żywica jodłem. Y, Lepko, drzewnie, słodko, gęsto, właśnie ten miód, żywica jodłem, ale też ten dąb, no i ta piękna ambra kremowa z taką balsamicznością, mirrowością i w to ulokowana gruszka, też trochę ekstraktu naturalnej bergamotki. Jeszcze muszę nad tym otwarciem popracować, żeby gruszka mi się podobała tak w stu procentach. Vetiver jest bardzo ciekawy. Darek w użyciu ma. Mhm. A ja też yy, tak, idziemy. Yy, nadgarstko w zasadzie lewa dłoń. A my jesteśmy na kolejnej wycieczce, poznajemy okolice Trójmiasta. W wielu miejscach byliśmy oczywiście Rumia, Reda, Wejherowo, Sopot, Gdańsk, Wyspa Sobieszewska, Malbork, Elbląg. To wszystko już dobrze znam. Oczywiście y, również y, Wysep Helskim, okolice Półwyspu, również tamtą stronę, z tamtą stronę Karwia Dębki, także Teraz padło na miejsce, gdzie w ogóle jest jeden z zamków krzyżackich, także tych trasą też zamków krzyżackich. I akurat właśnie tutaj jest jeden z zamków. Już część widzieliśmy w ogóle, bo ruiny zamku są na przykład w Toruniu, oczywiście zamek w Malborku, ale właśnie tutaj jest cała trasa i właśnie tutaj nie było aż tak daleko. A jeszcze pogoda w miarę dopisuje. Trafiliśmy też na wydarzenia patriotyczne. Także fajnie. I właśnie mamy kolejny zamek w ogóle, bo ogrom zamków już widzieliśmy, ale to taki, mówię, już też nie krzyżacki, tylko na Dolnym Śląsku jest pełno zamków. Ale też już kolejny, jeżeli chodzi o zamki, właśnie dalej w Barurze będziemy zwiedzać zamki krzyżackie, także trasą zamków krzyżackich.